Ty przez tysiąc lat byłeś okrutnikiem, strasznie dzikim, brutalnym tak jak nikt.
O tak! No! Ty to mnie rozumiesz.
Lecz możesz zmienić się, nastawienie całe swe, bo wystarczy bardziej pozytywnym być. Dobrym bądź, miłym też, okrucieństwa dawne dzisiaj odrzuć precz. Grzecznym bądź, zachowuj się i przestań budzić już lęk. Drzewka sadź albo piecz.
Niewinny duszę ja wyłapię i zjem!
Nie, nie, do serc trafić dobrem ty chcesz. Masz przestać budzić już. Eee, uśmiechnij się więc.
Dzięki.
Ojej, e, straż, on mnie nie skrzywdzi, nie?
Mm, pewności nie mam.
Ja rozszarpię swą agresję, w puch rozniosę gniew! Zniszczę podłe myśli, lepszym stanę się!
Na duchy on zrozumiał!
E, dobrze idzie ci.
Dzięki wam nie będę już zły!
Czy to był błąd? Fajnie, że nie będziesz więcej zły.
I wyrównam też rachunki swych krzywd.